Wojenna postawa Chin. Pekin zmobilizował swój aparat rządowy do przeciwdziałania działaniom handlowym U S A. Pracownicy Ministerstw Spraw Zagranicznych i Handlu zostali zobowiązani do odwołania urlopów i pozostawania w gotowości całą dobę przez siedem dni w tygodniu, co odzwierciedla środki nadzwyczajne zazwyczaj zarezerwowane na czas kryzysów. Ten podwyższony stan gotowości obejmuje również departamenty propagandy, które zostały zobowiązane do rozpowszechniania wyzywających przekazów, w tym archiwalnych nagrań Mao Zedonga przysięgającego, że nigdy się nie podda. Ten ruch podkreśla determinację chińskiego przywództwa do demonstrowania siły i odporności w obliczu presji gospodarczej, sygnalizując potencjalną długoterminową konfrontację ze Stanami Zjednoczonymi. W odpowiedzi na narastające napięcia handlowe, Chiny rozpoczęły globalną ofensywę dyplomatyczną, mającą na celu zdobycie międzynarodowego poparcia przeciwko amerykańskim cłom. Pekin zarządził ofensywę, zachęcając inne kraje do sprzeciwienia się polityce handlowej prezydenta Trumpa. Ta strategia obejmuje zintensyfikowanie wysiłków dyplomatycznych w celu budowania sojuszy z innymi krajami dotkniętymi działaniami handlowymi U S A, wzmocnienie departamentów zajmujących się relacjami z U S A, w tym urzędników, którzy pracowali nad odpowiedzią Chin podczas pierwszej kadencji Trumpa, wykorzystanie platform mediów społecznościowych do rozpowszechniania wyzywających przekazów, w tym klipów byłego przywódcy Mao Zedonga deklarującego „nigdy się nie poddamy”. Agresywne podejście dyplomatyczne Chin oznacza znaczącą zmianę w stosunku do wcześniejszych prób deeskalacji konfliktu handlowego poprzez kompromis, sygnalizując bardziej konfrontacyjne podejście w relacjach gospodarczych ze Stanami Zjednoczonymi. Eskalacja konfliktu na Bliskim Wschodzie, atak na szpital w Gazie. Dzisiaj Izrael przeprowadził atak rakietowy na szpital w strefie Gazy, co doprowadziło do zniszczenia oddziału ratunkowego i izby przyjęć oraz uszkodzenia innych części placówki medycznej. W wyniku ataku konieczna była ewakuacja pacjentów z placówki. Według doniesień medycznych atak spowodował znaczne zniszczenia infrastruktury szpitalnej, co jeszcze bardziej pogarsza i tak już katastrofalną sytuację służby zdrowia w oblężonej strefie Gazy. Izraelskie siły obronne twierdziły, że atak był wymierzony w bojowników Hamasu, którzy mieli wykorzystywać placówkę medyczną. Atak ten wpisuje się w szerszy kontekst intensyfikacji działań militarnych Izraela w regionie, co sugerują doniesienia o nasileniu ataków w całym regionie. Sytuacja humanitarna w Gazie pozostaje krytyczna z ograniczonym dostępem do podstawowej opieki medycznej, leków i materiałów medycznych dla ludności cywilnej. Napięcia między Rosją a Ukrainą, reakcja Kremla na żądania Trumpa. Kreml wydał dzisiaj oświadczenie, w którym stwierdził, że natychmiastowe rezultaty w kwestii zakończenia wojny w Ukrainie nie są możliwe, co stanowi odpowiedź na żądania prezydenta U S A Donalda Trumpa dotyczące postępów w negocjacjach pokojowych. Specjalny wysłannik Trumpa, Steve Witkoff, odbył dziś rozmowy z prezydentem Rosji Władimirem Putinem w sprawie potencjalnego zakończenia konfliktu. Trump skomentował, że dyskusje mające na celu zakończenie wojny mogą iść dobrze, ale dodał również, że nadchodzi moment, w którym trzeba albo postawić na swoim, albo zamilknąć.
Komentarz ten wskazuje na rosnącą niecierpliwość administracji amerykańskiej odnośnie do postępów w negocjacjach pokojowych. Eskalacja przemocy w Ukrainie. Rosyjskie siły przeprowadziły dziś atak rakietowy na miasto Sumy w północno-wschodniej Ukrainie, zabijając co najmniej trzydzieści cztery osoby, w tym dwoje dzieci, i raniąc sto siedemnaście osób. Atak nastąpił w poranek Niedzieli Palmowej, gdy mieszkańcy gromadzili się na uroczystościach religijnych. Zniszczeniu uległy kluczowe elementy infrastruktury miejskiej, w tym obiekty cywilne. Prezydent Francji Emmanuel Macron określił incydent jako jawny dowód na to, że Rosja wybiera kontynuację wojny, wezwał jednocześnie do natychmiastowego zawieszenia broni narzuconego Rosji. Podobne stanowisko wyraziła przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, podkreślając konieczność pilnych działań w celu wymuszenia zaprzestania walk. Planowane rozmowy U S A-Iran. W kontekście rosnących napięć na Bliskim Wschodzie dzisiaj pojawiły się informacje o planowanym rozpoczęciu rozmów między Stanami Zjednoczonymi a Iranem. Rozmowy te odbywają się w szczególnie napiętym momencie dla regionalnych relacji, zwłaszcza biorąc pod uwagę niedawne eskalacje między Izraelem a Iranem oraz ich sojusznikami w regionie. Nie ujawniono jeszcze szczegółowej agendy tych rozmów, jednak eksperci spekulują, że mogą one dotyczyć deeskalacji napięć regionalnych oraz potencjalnego powrotu do rozmów o irańskim programie nuklearnym. Rozmowy te mogą stanowić istotny krok w kierunku dyplomatycznego rozwiązania narastających napięć w regionie. Rezygnacja z polowań wielorybów przez Islandię. Islandia ogłosiła odwołanie sezonu polowań na wieloryby po raz drugi z rzędu, co spotkało się z aprobatą organizacji ekologicznych. Decyzja może wpłynąć na unijną politykę ochrony mórz, szczególnie w kontekście planów rozszerzenia obszarów chronionych.